Start!
Na każdym spotkaniu jest tak, że ktoś musi zacząć pierwszy, więc zacznę ja, prezes. Kuracjuszu, kuracjuszko, serdecznie was witam na wyjeździe majowym w sanatorium Lubawka Zdrój. Lubawka Zdrój dwa tysiące dwanaście. Specjalnie dla was przygotowaliśmy regulamin, który obowią- obowiązywać będzie każdego z was. I bardzo proszę mojego wiceprezesa, aby wam go przeczytał. Bardzo proszę uważnie go słuchać, bo na końcu jest najlepszy. To powiedziałem ja, prezes.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Ja jako wiceprezes przeczytam teraz regulamin. Paragraf pierwszy. Kuracjusz ma obowiązek wypoczywać. W przeciwnym wypadku turnus wydłużany będzie do skutku. Paragraf drugi. Pobyt w sanatorium Lubawka wiąże się z uczestnictwem w, re- w relaksacyjnych sesjach grupowych, szczególnie w godzinach wieczornych. Obsługa sanatorium zastrzega sobie możliwość doprowadzenia kuracjusza siłą lub podstępem. Paragraf trzeci. Za ewentualne konsekwencje conocnego zabiegu płukanie gardła obsługa sanatorium nie ponosi odpowiedzialności. Jeżeli kuracjusz ma słabą głowę, to jego problem. Paragraf czwarty. Kuracjuszom surowo zabrania się spożywania alkoholu w samotności. Świadczy to o niekoleżeństwie i prowadzi do patologii. Paragraf piąty. Na dancingach bezwzględnie obowiązuje przestrzeganie zasad savoir-vivre. Przykładowo, jeżeli kuracjusz usłyszy: chodź, jebniemy po kielonie. Chodź, jebniemy po kielonie. Zaproszenie należy przyjąć, ponieważ odmowa świadczyłaby o niskim poziomie kultury osobistej. Paragraf szósty. W czasie ciszy nocnej nie należy biegać nago po ośrodku, krzycząc: aś najebałem. Zapis ten nie dotyczy urodziwych przedstawicielek płci żeńskiej. Paragraf siódmy. Kuracjusz nie gwiżdże na obsługę sanatorium Lubawka i współkuracjuszy, domagając się napojów alkoholowych, pożywienia czy usług seksualnych.
<clears throat> Paragraf ósmy. Nie należy uniemożliwiać wejścia, wyjścia z zaimowanego wspólnie z współkuracjuszami domku pokoju poprzez odbywanie tam długotrwałego stosunku płciowego. Paragraf dziewiąty. Strzelanie z broni palnej do współkuracjuszy nie będzie akceptowane, szczególnie przez osoby stanowiące cel. Paragraf dziesiąty. I ostatni. Podczas pobytu w sanatorium Lubawka obowiązuje całkowity zakaz robienia zadań na e-learningu. Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję, panie wiceprezesie, za przeczytanie regulaminu.
Dziękuję.
Szanowni obywatele, życzymy miłej zabawy. Dziękuję.
Dziękuję, proszę. Dziękuję.